Elo, z tej strony Kitty Brandów, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zdobyć NFL Cap. Musimy najpierw upgrade lobby zrobić. No i tutaj mamy odznakę, ale to jeszcze nie to. Musimy jeszcze tutaj wejść. No i gdy wejdziemy tutaj, no to musimy kliknąć Edit i tutaj i Decorations. Musimy wybrać, widzowie, wtedy to i tutaj postawić. Yes. I teraz dostaliśmy odznakę. Po zdobyciu odznaki może minąć trochę czasu, zanim item pojawi się w waszym ekwipunku. Trzymajcie się, cześć!